Rok temu opuściliście dom, wasz bezpieczny i znany świat, by pójść w nieznany. Jedynym, co was motywowało, to był głos Jezusa, który mówił do was: przyjdź. Jest to głos Jego spojrzenie, które wyjaśniało to, co robicie. Nawet jeśli dla innych, może nawet najbliższych, wasza decyzja była niezrozumiała, wręcz absurdalna.
Ja, brat Łukasz Paweł Przybylski, składam profesję i ślubuję posłuszeństwo Bogu, Najświętszej Maryi.
Żyjecie od roku w dominikańskiej wspólnocie. I chcę wam przypomnieć jeden bardzo ważny wymiar naszego życia dominikańskiego, o którym mówią nasze konstytucje. Żyć tak jak apostołowie, żeby wyruszyć w misję. A co to znaczy? To tak jak apostołowie. Codziennie się formować przez bycie z Jezusem, stając się podobnymi do Jezusa. To od Jezusa uczyć się modlitwy, by czasem odejść od ludzi i przebywać tylko z Ojcem.